Czemu nie tym przejściem? To była czaszka. Co jest?
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja jestem Shepardzik, gra dzisiaj ze mną Lechogaty. I dzień dobry, witamy oczywiście w kolejnym odcinku The Foresta. The Foresta, którego nie było przez pewien czas. Natomiast nie jest to kwestia tego, że któryś z nas, któremuś z nas nie chciało, tylko po prostu najzwyczajniej w świecie żaden z nas nie miał na to czasu, żeby się ładnie tutaj tak zerwać.
Tak naprawdę Shepard powiedział, że już nie chce więcej grać, bo się boi kanibali. A ja powiedziałem, Shepard, będę cię trzymał za rączkę, zagrajmy jeszcze, nie bój się, nie ma się czego bać, to tylko gra, to nie jest takie straszne.
Aha.
No i wtedy Shepard powiedział, okej, dobra, Hoguś, będziemy grali, spoko.
Tak.
Tak było.
Czemu nie mogę tego zjeść for God's sake? Aha, już wiem.
Nie jesteś głodny.
E, jesteś głodny. Dobra. E, moi drodzy, oczywiście przypomnę te wszystkie łapki w górę, jak się podobało, łapki w dół, jak się nie podobało, komentarzyki, wszystkie rzeczy tego typu oczywiście będą jak najbardziej. My dzisiaj nagrywamy dwa odcinki jakby naraz, więc pewnie jakby będę w następnym odcinku czytał wasze komentarze. Wydaje mi się tak najlepiej, ponieważ mamy dzisiaj misję. Misję, którą ja bym bardzo chciał zrobić, ponieważ wydaje mi się, że obaj, obaj jesteśmy sa- saramujajami ym, i właśnie dlatego, że jesteśmy takimi saramujajami, to pójdziemy sobie po katanę. Katana jest wbrew pozorom obok naszego miejsca całkiem niedaleko, więc nie będzie z tym aż takiego problemu.
Mhm.
W każdym razie...
Dobra, to ho.
Okej, <laughs> okay, dobra, no to ho.
Od razu idziemy, idziemy po prostu z buta.
Idziemy, bez niczego. Idziemy z buta, dobra.
Z buta idziemy, wbijamy się i tyle.
Więc tak.
Wiesz, co by się przydało jeszcze? Ta siekierka taka, mam wrażenie, ta lepsza taka.
Ta żółta taka duża?
E, już nie mówię, wiesz, o tej takiej najlepszej, tylko ta nawet była do... taka zwykła do ścinania drewna lepsza, jakby.
Okej, dobra, wiem, ale dobra, to spokojnie, to, to jak, możecie oczywiście pisać w komentarzach.
Chyba wiesz, że jaka.
Wiem, że jest jeden, jeden z widzów, e, oczywiście bardzo ci dziękuję, że, że komentujesz, e, ja widzę te komentarze. E, natomiast nie, nie, nie potrzebujemy twojej pomocy w tym sensie, że nie, nie musisz z nami <laughs> grać. W sensie wszystko jest gites.
Czemu ty tak do widza mówisz?
Ale nie, w sensie, no dlaczego, dla, dlatego...
Pokiełbasiło cię? Odwaliło już od kaski?
Nie, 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 od kaski to nie.
I od produktów spożywczych w The Forest?
Z produktów spożywczych The Forest tym bardziej nie. Ogólnie to tak, ale dziękuję ci bardzo oczywiście. Gdy będziemy potrzebować jakiejś bardzo y, doraźnej pomocy, to y, wiem, gdzie się odzywać. Także spokojnie, you will not be forgotten, czy coś takiego. Musimy gdzieś tutaj znaleźć jakąś parę y, ziomków, ludzi. O.
Ty krzyczą.
O. O.
U ciebie?
No. U mnie. Musimy gdzieś tutaj znaleźć parę y, ludzi, którzy...
Walka?
Waleczka, waleczka, fiu, fiu, fiu.
Okej, dobra. Gdzieś w...
Shepard.
Ty, spadaj, gnoju.
Ale odwróciłeś się, no, zadziałało.
Odwróciłem, bo jestem kulturalny. Musimy znaleźć gdzieś coś bardzo podobnego do, o, czegoś takiego.
Mhm.
Tu o takie, o takie, taką skałę. Gdzieś w tych okolicach szczelina znajduje się.
Chodzi ci o... No, szczelina, no to tak, znam.
I musimy, o, chyba...
A nie pod nami?
No właśnie, no tak. <laughs> Ja p***dolę.
O, to jest ten screamer najgorszy! Za każdym razem przy takim wejściu.
Co tu jest? Co tu jest?
E, dobra, Shepard, to ja e, claimuję ten teren
Dobra, sklejmuj.
w imię e, nas ogólnie.
Dobra, to jest... Proszę się tutaj rozwalić takie rzeczy, takie pierdoły totalne nie... Ale się przestraszyłem.
Także ja claimuję...
O, bo tu są właśnie, tu są ci ludzie, o, których ja mówię. To oni chyba coś mają właśnie, jakieś cloth. O, zegarek ma. Cloth, tak trochę... Ojej. <laughs> No tutaj, gdzie jestem.
Gdzie?
Tak trochę smutno, sm smuteczek troszeczkę.
Okej, tutaj, patrzę. A, to tacy jak są wszędzie tak naprawdę, nie? No to, to, to pani Helena i pan Grzegorz z tego.
Tak.
Z I T.
Ale nie wiem, czy zauważyłeś, no właśnie, zauważyłeś, że oni mają tutaj smartfony powbijane w ogóle?
No chłopie, no bo to I T jest, nie?
I T, wiadomo.
Wiesz, to jest, to jest takie jakby yy, pokazanie, że technologia nas zabija dosłownie, nie?
Paksik, paksik.
Że nie możesz nawet nic powiedzieć bez technologii.
<laughs> Dobra.
Dobra.
To co, wbijanko i wbijanko.
Wchodzimy, nie? Mhm.
Dobra, idę tam. Coś, coś czuję, że to może być jakiś screamer. A, wow, ale loaduje.
Zazwyczaj Screamer to jest właśnie ten, już ten bat, nie? Na początku.
Tak, czekaj, nie mogę zapalić. Możesz zapalić? O.
No ja mam zapaloną.
Ale ja mówię do mojej postaci. I gdzieś tutaj...
A dobra, tu jest to, okej.
Okej, dobra.
Polecam ogólnie robić co jakiś czas yy, pochodnie dla nas, nie?
Tak, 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 tak.
Jest kartka.
Łej, jaka tutaj... Ale brzydka.
O, to Jimmy narysował na sto procent Jimmy.
Jimmy, ta.
<laughs>
O Jezus, nie to.
Dobra, może toporek.
Dobra.
O, ale rozwaliliśmy, jak do siebie wbiliśmy, nie?
<laughs> Rozwalono. No, bo to jesteśmy u siebie już. Halo.
Pamiętaj, co jakiś czas stawić pochodnie, żeby po prostu jaśniej było, nie?
Dobra.
To będzie git.
Ja sobie stawię od razu tutaj, już stawiam pochodnię właśnie kolejną. Masz z tych? Z, z ich z główek, nie? Wydaje mi się.
Z główek, z główek, z główek, jo. Dobra, pan wisi.
O, dobra. Ty, masz jakieś może... Yy... O kurde, nie mam... <laughs> Masz tree sap?
On ma picia dużo tutaj.
Masz tree sap, proszę? Bo muszę dokończyć.
O kurcze, pieczone.
Tam jeszcze jest jedno.
Yy, nie wiem, czy, <laughs> czy będę miał kolejny.
A, bo tutaj, dobra, miał tutaj pićko.
Nie mam już.
Dobra, możemy to zwiedzić. Nie wiem, gdzie tutaj...
Już więcej nie zrobimy, Shepard, jak coś.
Okej. No to...
No chyba, że wyjdziesz i zbierzesz szybko jeszcze.
Nie, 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 nie.
Dobra.
<laughs> Dobra.
A tu była latarka? Była chyba, nie? Było coś w stylu latareczki.
Była latarka. Może nawet może znajdziemy właśnie na koniec gdzieś to. I wiem, że tutaj już gdzieś tu się zaczyna, bo ogólnie to jest ogromny kompleks, to gdzie my tutaj jesteśmy. To jest ogromny, wielki, wielgachny kompleks. O.
<laughs> Chyba jesteś gdzieś indziej niż ja, nie?
<laughs> No, poszedłeś chyba w nie to odnogę, co trzeba.
Dobra.
O!
Już zawracam do cyby.
Idziesz? O!
To tam udajesz, że jakiś coś widzisz, jak nic nie widzisz pewnie.
Nie, coś tutaj, coś tutaj robi, jakieś takie pś, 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 pś. Tak robi.
<laughs> To ja.
No coś to robi takiego, pś, pś, pś.
Tu bacy są, ty leżą.
Ta.
Pozabijałem kilka.
Bacy.
Spały se do góry nogami, debile. Tak się nie śpi.
Debile. Nie będziecie mnie straszyć.
No, ale mam New Animal Discovered, także koks.
Ja też <laughs> właśnie to samo mam. O! Coś chyba mam? Ciekawego?
O kurczę, co ty tam rozwalasz, typie?
Nie wiem, ale...
Jest to jakieś eny jedzenie, here? Batona se w dupie. Ej, tu nic nie ma w tych skrzynkach. Biblia!
No to idealnie, no to jak nie? Pan...
Święta książka tu jest.
Czekaj, o, tu?
Jest krzyżyk i jest książka.
Może tu, w tę stronę? Dawaj.
O, ale te są, czekaj, do porozbijania jeszcze. Klofy są, batony.
O!
To musi być we wodzie.
Gdzie? Właśnie we wodzie chyba musi być, niestety.
No ale dobra, potwierałem.
O, chyba tu?
Shepard.
Słucham.
Piłkę rzuciłem do ciebie.
O! Oj, nie chciałeś tego słyszeć, stary.
Nie słyszałem nawet jak coś, więc nie, nie wiem, o czym mówisz.
Ej.
W którym my jesteśmy kompleksie w ogóle?
O, to jest jeden wielki kompleks, wiesz?
Ty, bo tu jest przejście.
Stary, bo jest sprawa. Wiem, ale ja poszedłem dalej. Coś tu się drze strasznego.
Czemu nie tym przejściem? To była czaszka. Co jest?
Wracaj!
Wielkolud?
Tak! O!
Że mutant?
Ale się przez... ale się zesrałem. Jezus Maria! O! Idziemy tutaj. Nie, tam nie idziemy, tam nie idziemy. To jest ten z tymi łapkami, ten taki, już nie pamiętam jego nazwy. Dobra, chodź.
Ty, jakaś figurka!
No właśnie, no właśnie go wziąłem.
Jezusek! Witam.
Idziemy dalej, chodź.
Też wziąłem.
Idziemy dalej. Ja poszedłem tutaj tym przejściem, którym ty miałeś.
Idziemy, idziemy. Jakbyśmy łuk mieli, to... W sensie ja mam łuk, ale...
Ja mam. Ja też mam łuk w sumie.
Można byłoby zabić. Ja nie pamiętam tych kanałów za bardzo, nie?
Ja też, to jest sama mapa.
Trzeba było mapkę tych kanałów jakąś.
O, o, o.
A weszliśmy do bardzo dużego miejsca.
O. Bardzo dużego miejsca.
O, tego nie znam. Tego też nie.
Jakiś nowy ten? <laughs> Nowy...
Właśnie nie. Ale zrobiłem im trzecie oko po prostu, ale nic nie dało. Żaden cyklop z tego nie powstał.
No. Dobra, ja coś czuję. Czuję. No nie, to mogę być ja w sumie.
Ty, ale pierwsza śmierć się chyba nie liczy, nie? <laughs> A, to jest to miejsce do wysadzania.
Jest! Chyba mam.
Siema.
Albo nie. O, to jest ten lej, oleju krasowym.
O, no to to jest o tym wielkim, tak, o wielkim leju. Dynamit mamy.
Oleju. Tak, tak. Ja mam przy sobie i tak dynamity, więc jak coś to mamy do wysadzania, tylko dalej.
Skąd ty miałeś dynamit?
No wcześniej, we wcześniejszym odcinku przecież brałem o. A, i tutaj.
A, bo tam był dynamit, myślałem, że flary były, ty.
A. Ty, idziemyśmy wyszli. Ty!
Where? W tym leju?
Tak!
Gdzie?
No paty.
A, no tak, to jest... Ty, ty mówiłeś, że wiesz, znasz drogę do tego, do katany.
No bo, pra- bo, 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 bo tak wyglądało, jakbym znał, ale jednak się nie rozwa...
Bo, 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 bo.
A, bo dawaj. A, to jest nie do rozwalenia. No dobra. Wracamy jednak. Wiesz co, pomyliłem się.
Ale dynamitu!
E...
Ty może coś wysadzimy.
Ja mam już fulla. Ja mam już fulla niestety.
Ja też, dlatego coś może wysadzimy.
No dobra, tylko gdzie i co?
Są chyba skałki do wysadzania.
Tak, ale gdzie? No właśnie, to jest też pytanie, gdzie ono jest tutaj do wysadzania. To nie.
No a to nie... Nie właśnie jakieś takie, ten teges, szmeges.
Nie tu, nie. Dobra, spokojnie, Hogaty. Znajdziemy, znajdziemy.
Jeszcze coś wysadzimy.
Jeszcze i coś wysadzimy.
Dobra, to co? Może dynamit w tego, w mutanta.
<laughs> Jesteś? Tak? Chcesz? Czekaj.
Ty ja świecę, ty rzucasz.
Oni świecą i my świecą.
<laughs>
Hehehe. Żarcik żartownisiowy.
Dobra.
Dobra, idziemy tu, bo tutaj jest to wyjście całe z tego leja. Ej, czuję się, kojarzysz ten film Pateckiego, co wchodził po, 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 po walus w tym?
Tak, tylko że on nie miał mutantów. Ty, dobra, gdzie?
Ty, tutaj coś jest, patrz!
Wracamy czy jak?
O nie, dobra. Nie wiem, wróćmy sobie na razie, bo coś czuję, że tam, tam do niego nie mamy iść, ale możemy sobie do niego wrócić normalnie potem i porzucać w niego.
To piłka była.
Sprawdzimy, czy...
Tu masz driny, gdybyś chciał.
<laughs> Nie no, prosty byku. Mam driny.
Drineczka dupnąć.
Dupnij se, monsterka. Ty, łe. Dobra, my poszliśmy z tamtej strony, gdzie jest ten toporek, a myśmy poszli w ogóle... Eee, czekaj, nie tu. Tylko myśmy...
A tu klofy powinny być w tych skrzynkach w ogóle.
No tak, powinny być.
Mam wrażenie, ale nic nie ma u mnie w tych skrzynkach.
Mi, to, mnie też nic nie ma. No to fejkowe. Dobra, to pójdziemy teraz w lewo. To gdzie, gdzie ty tam byłeś, pamiętasz? Gdzie, gdzie, gdzie skręciliśmy?
Tak, gdzieś na początku.
Tak. Może tam będzie coś do wysadzania i to my właśnie... I tutaj wkraczamy my, rycerze, cali na biało.
Tu na pewno byliśmy.
O, pieniążki. Dziękuję, pieniążki.
Czekaj, a z niego coś? Jak z piniaty leci, pa.
Ty! Pieniążki. Bez kitu.
Czekaj, Shepard, stój, bo piniatę uderzam.
<laughs>
Dawaj pieniądze!
Bez kitu, ej! <laughs>
Farmię kasę, Shepard, cicho.
Już sfarmiłem, ja już sfarmiłem wszystko, już więcej nie mogę.
Dobra.
Dobra, to chodź tutaj tędy, gdzie...
O, pieniążki.
O!
O.
Ur... E! Uspokój się tam!
Krzyczy gdzieś tu? U nas?
No, jakby. O, łe, łe.
<laughs> Przeskoczyłem sobie.
A.
Tędy?
Może?
Gówno widzę, no!
Ja też gówno widzę. <laughs> Hogaty, dlatego idziesz, dlatego idziesz przede mną właśnie.
Z tą zapalniczką.
<laughs> Hehe.
Teraz ja mam się ostrać, że mnie ten...
No idę pierwszy, pa.
No, nie skontrolowałem.
Na cwaniaka idę. O!
O, ząbki!
O! Można je wziąć?
<laughs> Nie, to nie te zęby.
Tak w ramach... O.
Porady dentystycznej, <clears throat> rozumiem, tak.
O.
Jezu, to ty skoczyłeś, nie?
Ta. Uważaj na dzieci. O nie.
Ale nie mam żadnych jeszcze, Shepard, ale to wiem, że to da...
Nie, nie, ale tu będą skakać.
O, ja wiem, który to jest ten taki... Tak, to jest ta duża sala chyba. Tu będą, no, frajerę. Nie wiem, czy my jesteśmy na tyle mocni, żeby się tu nadupcać z tymi.
Frajeren machen. Oczywiście, że jesteśmy. Sprawdź, czy ten, czy cię tam nie ma, a ja zrobię jedną szybką rzecz.
Okej.
<laughs> Szybci, szybci, szybciutko zrobię jedną rzecz. I sprawdzę to, bo mnie zaczyna to irytować.
Powiem tak, e, mutant i co najmniej cztery kanibale.
Gonią cię?
Tak.
Po, jak mnie mniejesz, to powiedz.
Mijam.
O!
Biegną.
Kurw!
Mówiłem, Shepard.
Biegnę, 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 rura.
Wydupiej, wydupiej, wydupiej. Wydupiej, wydupiej.
O nie, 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 o nie.
Przejdziemy przez
<coughs> Dobra, no nie przeskoczą.
Ha, parkour, nie?
Nie przeskoczą tutaj, oni, oni się boją wody. Patrz to.
bardzo
Chwileczkę, dobra. I tu już weszliśmy sobie do, do jaskini. Jak weszliśmy do jaskini, to ogólnie mamy już tylko półtorej minuty stamtąd teoretycznie.
Byliśmy już na jednym końcu.
rozwalamy te dechy i droga jest prosta.
Tak.
Na katana akurat jest bardzo prosta droga.
Prosta droga na katanę.
Idziemy prosto, za to skręcamy w prawo.
Ej, może...
Prosto, prawo. Pamiętajcie, jakbyście się zgubili, to
Okej, ale dobrze weszliśmy teraz. W sumie.
prosta droga. Prosto, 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 prosto. Jak jest
Okej, to co, bijemy się z całą grupą?
Nie, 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 spokojnie, poczekaj, poczekaj. Ja ci zaraz już wszystko powiem. Będziemy musieli ogólnie przez nich przejść, tak, przez tą ogromną salę. Po prostu przebiec najlepiej.
prosto, już
<laughs> O, to ja nie wiem. Tak będziemy z nimi biegać tylko. Tam jest mutant na pewno.
Ten duży.
przez te deski.
No.
Musimy dosłownie przejść, prze, przebiec przez tę dużą salę i znaleźć deski. Takie pochyłe.
Prosto i tutaj
I będziemy szli... Dobra, no i tutaj już jest...
Wie, tylko wiesz, jaki jest problem? Polega na tym, że gówno widzimy.
cały czas skręcamy w prawo w miarę możliwości.
Yy...
Dalej.
Masz rację.
Prosto,
I trudno będzie znaleźć te deski, nie zabijając tego wszystkiego, jeżeli nie wiesz, gdzie dokładnie biec, nie? Bo ja nie wiem.
nagrodę.
W sensie możemy spróbować, no możemy nawet i powalczyć z nimi przecież, jak chcesz, Shepard.
<laughs> Możemy w sumie tak zrobić, no.
Możemy polu- polurować sobie, nie? Nas jest dwóch, a ich jest tylko czterech i mutant.
Dobra, więc... Dobra. Dobra. Postanowione, Hogaty, wracamy tam. Gdzie ty?
No, ja już tam biegnę.
To tu się szło? Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Patrz.
Musiałem zobaczyć. Dziękuję osobie, która zrobiła ten poradnik w ogóle na internecie. Przydał się. Czekaj, ja się tylko jeszcze sztachnę.
Tutaj wiesz, można zawsze wbić na jakąś tą po prostu skałkę i
Drink. Ja w sumie mam strzały.
na tą wejdę, no ja też jakieś mam. A to lepiej mutanta strzałami.
Dobra, chodź.
Wtedy wiesz, tu o, pa, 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 Shepard, na tę skałkę można chyba mutanta zlurować.
Dobra, to ja, to ja idę.
W razie ze strzałami.
To chodź, idziemy, to chodź, idziemy.
Najpierw trzeba zlurować zwykłe te mopki, nie? Do zabicia zwykłych ziomeczków.
Dobra, dobra.
Można ognicho jakieś odpalić w ogóle, żeby od razu na kości zmienić.
Idzie do mnie? Biją, biją, biją. Buduj, buduj. Cholera, jasna.
Potrzebuję dwóch tych kamieni.
Dawaj.
Wydupiaj, wydupiaj, wydupiaj.
O, on biegnie tu!
Tak, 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 chodź. Chodź na górę. Dobra. No i co?
No i co? O!
Wbieg! A, uga, buga, dzida, dzida!
Wypadł, wypadł, wypadł! Wypadł, wypadł!
Wypadł, gościu! Do swoich uciekaj! Dobra. Okej, spokojnie, spokojnie, mamy ich tu. Nie mają szans. Nie, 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 nie trać strzał, nie trać na nich strzał. Nie trać strzał, nie opłaca się na nich.
Dobra.
Na mutantów lepiej. Ja idę go zlurować.
Dobra, on już żyje, on już jest dead, on już jest dead. Dobra, dobra. Odetnę mu tylko głowę na wszelki wypadek. O, rękę.
Ta, od, odpal tego, odpal yy, ognicho tam.
To zbudowane zostało w całkiem...
Ja go zaniosę.
Całkiem dangerous. O, ale ty głośny jesteś. Ty, rozwalił nam to?
Nie, nie.
Dobra, podpaliłem też. O. A i co teraz? No chodź, co, boisz się ognia?
Shepard, uważaj.
O, nie trafiłeś.
Ha, siurków nie mają.
Właśnie <laughs> zobaczyłem to. <laughs> O, pal, dobrze, dobrze, do ognia, do ognia, do ognia, do ognia.
Czy mutant, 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 mutant!
Podpalił się, podpalił się, podpalił się, podpalił się.
Dobra, wydupiaj, wydupiaj, wydupiaj.
On biegnie tu. Biegnie tu.
Jaki zmadowany. Gorzej, jak on tu wbiegnie.
Mam nadzieję, że tu nie... O no. O.
Dobra, znów... Czekaj, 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 tych trzeba na, na blisko ponadupcać.
O no. Czekaj. Dawaj niego, dawaj niego. Dawaj, dawaj.
Tak, tak, tak.
O! Damy radę.
Leży, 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 leży! Nice! Nice, zajebiście.
Na blisko. Dobra, zabiłem.
O, ale dostał! Jego można ten...
Yy, zmielić go na ten, no.
Oskurować. No, no, no. Dobra, zbierajmy sobie te. Zbierz sobie tam, ja ci trochę podobra. Nie, czy to chyba tylko są nasze, tak mi się wydaje.
Ta, skrywałem. To.
Strzały. Czy to...
Na kogo strzały jeszcze?
Ale nie, w sensie, mm, chodzi mi o to, że wiesz, nasze strzały, że y, nie może być więcej. Ty, no to stary!
<laughs> Dawaj ich na tego.
Bierę, bierę.
Yy, po jednym.
Bierę i robimy sobie zbroję.
Weź tego wyżej.
To jest dwóch wyżej.
No to tego, co był wyżej.
Dobra, i robimy te, i zbrojki robimy. No i prawidłowo.
No tak. Ja straciłem trochę zbroi, więc...
E, dobra, combine.
Też muszę gdzie... Ta, bo ty kości wszystkie wziąłeś.
E, tak, jak się robiło z, z tych... Aha, dobra.
Eee, klofy i ten, i kości chyba, nie?
Ta, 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 ta. Tak, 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 dobra. Where? I tak samo creepy armor. O, i zajebiście. Wyglądał jakiś dziwnie, jakiś dziwnie?
O, tak, wyglądasz pomieszanie. Masz trochę lizarda na, sie na sobie, trochę tych szczątek jego i trochę kości.
<laughs> No to weź załóż na sobie. Załóż na siebie tego jego.
Czekaj.
O! <laughs>
Czekaj, nie wiem, czy kościane jeszcze mam. A mam.
Masz, masz.
Mam wszystkie też trzy.
<laughs> Zabawne. Dobra. Ty, no i patrz, poszliśmy jak jacy my jesteśmy mocni, odupia.
A zbiorę trochę.
Ja nie idę, ja nie, nie idę sam na razie.
Czekaj, ja sobie kości zużyję.
Mhm. Ty jest...
Idealnie mam na dwa kawałki.
Dobra. Ja mam w sumie też dwa kawałki na sobie, więc nice. Tej, nie tucz się tam!
Dobra.
Dobra, rura.
Zbroja zrobiona.
Chodź.
A, frajerzy, jak mamy łuki, to możemy się nadupcać.
O, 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 tu, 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 tu. Dokładnie tu, tędy. Możemy sprawdzić, co ten pan ma. O!
Ty, ale chłop!
<clears throat> Clothy ma. <laughs> O, i inne rzeczy też.
O. Ta. Ale śmieszny.
O, i mamy deseczki. Mogę go rozwalić? Ły!
No, zobacz, czy coś wyleci.
Nie, nic się nie stało.
I on jest ukrzyżowany!
No.
Jak ten na zdjęciu w ogóle wcześniej.
<laughs> Jak ten jakiś idol. <laughs> Ty, ty, o, o, o.
Da, jak jego idol pewnie.
I tu mamy zejście dalej po lewej, ale my idziemy dalej.
Po tych deseczkach.
My zostawiamy to. My mamy na to wywalone jaja. O!
Tu pieniążki były.
Tutaj jest nowe ta. Patrz.
Nie.
Co? Co? Co się stało, Hogaty?
Tak, zacząłem schodzić.
<laughs> Nie. Patrz, jaki mam strój?
Yy, nie wiem, bo jesteś yy, ubrany w wiele rzeczy. Zaraz ubiorę, to zobaczysz taki.
A, okej, dobra, z taką, tą, dobra, kamizeleczką.
Po... O, co? Coś ty...
Zrobiłem atak stalagmitem.
On Titan. I to chyba jest tutaj.
Oby.
Mhm. No, tak.
Zrobiliśmy taki kawał drogi. O, znowu wiozą rzeczy na granicę.
Co? Granica Zofii Nałkowskiej oczywiście, tak chciałeś powiedzieć.
Nie, no bo cały, wiesz... A, to nieważne.
<clears throat> No nieważne. Jest, tak, dobra. Tu była ta łapka, czy to co to tutaj jest?
Jaka łapka? Ta część człowieka?
Jest katana!
Na ile hajsu, ty! Chłopie, tam katana!
Hajs, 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 hajs.
O, kosa, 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 kosa.
Kosa, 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 kosa.
Jak wrócimy, będziemy bogaci.
O, można tutaj zjeść. Ja pierdykam.
Tak, tu wszystko można, stary.
Tu leki są. Tutaj se można zjeść.
Yy, te są MacBooczki, o, pyk.
<laughs> Co?
No i...
Tak twoje, właśnie. Udało ci się?
Cyk. Yy, jutro mi się uda, mam taką nadzieję.
Okej, dobra. Rozumiem. Nice. Joć się dupie, ale tu rzeczy. MacBooczek, o proszę bardzo. No i kozak, czy ja mogę zobaczyć?
Jedzonko, zegarki. A bo z zegarków się i z tych, tych bombki robiło, nie?
Jest i katanka.
Chyba.
Craft, czekaj, to jest medspot.
Zegar, circuit board i coś jeszcze było. A, taśma, mołotow,
E, craft to jest tru pod trójką.
bus.
Dobra.
Where taśma jest w naszym ekwipunku?
A gdzie, czego? A co, co chcesz zrobić? Bombę?
Jest elektryka, tak, tape.
<clears throat>
<laughs> Co powiedziałeś, Shepard? Chcesz powtórzyć?
Nic, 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 nic. Nie, nie, nie.
No właśnie to robię, jak coś.
Huha! Huha!
A, zrobiłem.
<clears throat> No i zaje fajne. Dobra.
Zrobię drugą jeszcze.
To ja skończę tutaj odcinek i będziemy kontynuować może eksplorację dalszą, a może nie, kto wie, kto to wie, w kolejnym odcinku.
Okej.
Dziękuję bardzo wszystkim.
Elo.
Trzymajcie się, pa pa!
Somebody once told me the world is gonna roll me. I ain't the sharpest tool in the shed. She was looking kinda dumb with her finger and her thumb in the shape of an L on her forehead. Well, the years start coming and they don't stop.